Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy Info. Na sam początek wszystkiego dobrego na święta. Przede wszystkim zdrówka, żeby to były fajne, rodzinne święta i wszystkiego dobrego, żeby po prostu wam się wszystko układało tak, jak powinno. I jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Słuchajcie, lecimy oczywiście z kuponem na dzisiaj. Ostatnio udało się trafić dubelka na over goli w meczu Manchester United i Leeds i under fauli w La Liga. Także dzisiaj próbujemy dalej. Będzie oczywiście konkurs i promocja. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, a chcecie zagrać pierwszy kupon bez ryzyka przegranej, to wystarczy, że założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy 50 i możecie tworzyć pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych, które od razu możecie wypłacić, nie trzeba obracać. Jeżeli ten pierwszy kupon wejdzie, również kasa jest wasza, nieważne ile, choćby to było 15 tysięcy z pierwszego kuponu z taśmy, to możecie od razu wypłacić, nie musicie obracać, nie musicie grać dalej, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem i można działać. Lecimy z konkursem, rejestracja to w ogóle 2 minuty, także to jest moment i można sobie tworzyć pierwszy kupon. Słuchajcie, konkurs, co trzeba zrobić, żeby zgarnąć 5 dych w Betclicu? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem, w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Napoli a Torino. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica. Typujemy do 20:45, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic, nie biorą udziału w zabawie. Słuchajcie, zapraszam jeszcze do naszej grupy, ponad 70 tysięcy typerów, 70 tysięcy użytkowników, naprawdę ogromna liczba i sporo się tam dzieje. Link macie w opisie pod tym filmem, wskakujcie, lecimy z typami. Piłkarze Lyonu prezentują bardzo wysoką formę w tym sezonie i raczej nie powinien dziwić fakt, że zajmują drugie miejsce w tabeli. Nie może dziwić również wygrana z Paris Saint-Germain. Niestety w następnej kolejce delikatnie zawiedli, remisując z Brestem. W ostatniej rundzie jednak wszystko wróciło do normy i Lyon wygrał swoje spotkanie 1-4 z Niceą. Podopieczni Garcia są drugą najskuteczniejszą ofensywą w lidze i mają 31 strzelonych goli. Tylko Paris Saint-Germain jest lepsze, które ma 35 goli. Nantes z kolei przeżywa bardzo trudne dni. Od 7 meczów nie odnieśli zwycięstwa i zdobyli tylko 4 punkty. Największe problemy mają w defensywie, gdzie potrafili stracić 4 gole ze Strasburgiem i po 3 z Marsylią i Reims. Teraz w Lyonie będzie im jeszcze trudniej o jakiekolwiek punkty, no, gospodarze są rozpędzeni, a ich ofensywni piłkarze prezentują najwyższą formę. Stawiamy tutaj na over 2,5 goli, po prostu meczowy over, który tak naprawdę przy tak słabej defensywie przyjezdnych może zostać pokryty przez samych gospodarzy. Do Monaco z kolei przyjeżdża Saint-Étienne, które ma niemałe problemy. Niemniej w ostatnich meczach jest dużo lepiej, porażki zamienili na remisy i dołożyli do tego nawet jedno zwycięstwo z Bordeaux. Przed serią podziałów punktów zanotowali 7 porażek z rzędu, więc śmiało można powiedzieć, że najgorsze to już jest chyba za nimi. W ostatnich dwóch meczach potrafili stworzyć sobie naprawdę sporo sytuacji pod bramką i oddali aż 17 celnych strzałów. W księstwie powinni zagrać podobnie, a i tutaj nadarza się okazja, bowiem defensywa gospodarzy potrafi być mało skupiona na meczu. Podopieczni Kowacza dopiero z Dijon przerwali serię 3 porażek z rzędu. Najbardziej no może boleć porażka z Lens. W tym meczu Monaco kończyło mecz w 10, a rywale stwarzali sobie okazję za okazją, a spotkanie mogło się skończyć dużo większym wynikiem. W ostatnich bezpośrednich starciach górą byli dzisiejsi goście, ich forma jednak jest zupełnie inna. Liczymy na to, że mecz będzie otwarty i stawiamy tutaj na both team to score, czyli gole po obu stronach. Tak prezentuje się nasz kupon. No od razu przypominam, jeżeli nie macie konta w BetClicku, a założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, możecie zagrać pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wróci do Was 5 dych i możecie to od razu wypłacić. No i dobra, moi drodzy, na dzisiaj to było na tyle. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście jak zawsze na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie i słyszymy się niebawem. Dobrego dnia, trzymajcie się. Wszystkiego dobrego na święta, zdrówka i na razie.